Teraz wziąłem 8 dych albo stówę, albo ile razy stówą, nigdy tak nie ćwiczyłem.
No.
Chciałbym, żebyś powiedział konkretnie, jak to się stało, że znalazłeś Fame.
Dobra.
Starajmy się, jak dasz radę, to w trzech zdaniach streścić.
W trzech zdaniach?
No, może w pięciu, z pozdrowieniami.
Nie, no Gracjan, nie?
Dużo, dużo ludzi jest, właśnie dużo ludzi nawet do mnie pisało, że jak się dostać do Fame MMA i tak dalej, bo ja tak naprawdę chwilę przed Fame MMA nie byłem w ogóle znany w internecie. Tam pewnie w czasie teraz będą pisali, że dalej jestem no-name'em i tak dalej, nie? <laughs> To tak zawsze piszą na wszystkich, ale nie o to chodzi. Napisałem do Boxdela, że chciałbym po prostu, gdzie miałem na Instagramie 800 followersów, nie? Napisałem do Boxdela, że chciałbym zawalczyć w Fame MMA, bo po prostu no, chcę się bić, zawsze chciałem walczyć w klatce i że po prostu zrobię coś, żeby było mnie głośno i wtedy się odezwę. Wiesz, Boxdel się zaśmiał, mówi, że no to dobra, no to zrób coś. No i zobaczyłem, wiesz, reklamę przez przypadek o 12 w nocy Love Island. <laughs> Zgłosiłem się do Love Island, napisałem zgłoszenie. Napisałem w moim stylu wszystko, wiesz, tam w ankiecie pisałem po prostu to, co myślałem. Zawsze tak robię i to się <laughs> sprawdza chyba najlepiej, żeby być po prostu sobą. I wiesz, i dostałem się tam po tym wszystkim Boxdel, po 2 tygodniach jak wyszedłem z programu, Boxdel do mnie napisał, wiesz, że udało ci się, nie?
No spoko.
Przepraszam bardzo.
O, dawaj, buziaka.
Poprosimy Państwa.
Buziaka do Idzie buziaka!
O, nie wiem, czy wejdę do kadru.
Oskar Biernacki. 5 złotych.
Słuchajcie, wracamy do rozmowy i kontynuuję oczywiście historię, jak się dostać w Fame.
Siema byczku, pozdro Don Kasjo król i turbo przygłupy.
No i właśnie, nabiłem sobie tą oglądalność, tam w Love Island poznałem fajnych ludzi, fajna przygoda, która no, pozwoliła mi dostać się do Fame i spełniać marzenia, nie?
Dzień dobry. Dzień dobry. No ja to bardziej bym pytanie do pana
Także po prostu jak
Zordon
Michała tutaj mam.
zaplanujesz i naprawdę dążysz do tego, masz taki plan, nie że sobie powiesz tylko
420 siema Don Kasjo jebac pis Don Kasjo król nigdy się nie zmieniaj 5 złotych.
Gdzie jest mój ulubiony prowadzący pan Pawłowski?
potencjalność do realizacji, no to kurde,
Czyli reasumując, słuchajcie, piszcie masowo do Boxdela, chcę się bić na Fame MMA.
Jaki Kasjusz? Proszę mnie nie obrażać.
to tak nie działa, bo nawet nie odpisują.
Cicho.
Czy ja mam podobny głos do
<laughs>
A mamy na linii Gracjana chyba, który chciał wcześniej spytać o parter.
tej patologii? Do Kasjusza?
O, będą gry parterowe, dawaj.
Jestem Gracjan, tak?
Halo, halo?
Dzień dobry.
Siemano.
Dobry wieczór, cześć.
No ja to bardziej bym pytanie do pana
No słucham.
<laughs>
Michała tutaj mam.
Siemano, byku.
Jak?
Siemano, co tam?
Gdzie jest mój ulubiony prowadzący pan Pawłowski?
Na strajku podobno.
Ale przecież jakby był, mi się wydaje, że Gracjan
Ale to nie do mnie pytanie, Kasiu. Jeszcze
Jaki Kasiu?
czy Kasjusz akurat w tym to się nie różni.
Proszę mnie nie obrażać.
Szocha po prostu nie lubi, ale tutaj akurat są same miłe osoby w tym studiu.
Ja mam podobny głos do tej patologii, do Kasjusza.
Do szewca nie mam pytań, bo po prostu wiem, że rozjebie.
Ale jedną rzeczą się faktycznie dobrze maskujesz.
Bo on podobne treningi słyszałem ostatnim czasem
Wiesz jaką?
No słucham.
Nie rzuciłeś mięsem ani razu.
prowadzi jak ja. Przynajmniej od tańculi <laughs> słyszałem.
Jak?
Szewcu wie, o co chodzi.
Nie rzuciłeś mięsem, nie Sformułowania na przykład szok.
Więc ja się też tak przygotowuję jak on ostatnim czasem,
Słyszałem, że
Ale czy
Albo kto
więc o niego się nie boję.
jakby był, mi się wydaje, że Gracjan czy Kasjusz akurat z tym to się nie różni, Szocha po prostu nie lubi, ale tutaj akurat są same miłe osoby w tym studiu.
Ale czemu jest taka stypa, panie Michale, pan mi powie? No, jak pan Pawłowski był, to zawsze były dymy. Panie Michale, co się dzieje?
O, idzie wodzianka, ciekawe, czy wyjdzie do wody.
Do Szewca nie mam pytań, bo po prostu wiem, że rozjebie, bo on podobne treningi słyszałem ostatnim czasem prowadzi jak ja.
Ale no, mam nadzieję, że pan Michał się rozkręci.
Przynajmniej od Tańculi <laughs> słyszałem. <laughs> Szewcu wie, o co chodzi. Więc ja się też tak przygotowuję jak on ostatnim czasem, więc o niego się nie boję.
No. Panie Michale, ja tu oglądam i liczę na dymy. Jak nie, to szewcu liczę na ciebie.
Ale czemu jest taka stypa, panie Michale, pan mi powie?
Weź jak coś, to tam wiesz.
Gdzie jest stypa?
Tam Michała Szturni, nie?
No, jak pan Pawłowski był, to zawsze były dymy. Panie Michale, co
On jest
Ale,
się dzieje?
agresywny, a widzę, że już trochę wypił z tej szklaneczki, a tam na pewno nie jest woda, więc...
bo ja nie jestem ten dym. Spokojnie.
Ale no, mam nadzieję, że pan Michał się rozkręci.
Ja od dymów mam ludzi. Ja mam od dymów ludzi.
No ja wiem.
Mam Kasja, mam Ferrariego.
Dobra, pozdrawiam cały czat i pozdro, wbijajcie do mnie na live'a po Cage'u.
To są ludzie, którzy powinni się z Ja takim strażakiem.
Elo, Don Kasjo Memeland, zapraszamy.
Jestem mamy czterech dobrych w MMA.
No, panie Michale, ja tu oglądam i liczę na dymy.
Team Szewcu, pamiętajcie mordy. Piona.
Jak nie, to szef, tu liczę na ciebie. Weź jak coś, to tam wiesz.
Zaraz coś zadymimy.
Tam Michała Szturni, nie?
<laughs> Nie, co ty? Spoko, ziomuś.
On jest agresywny, a widzę, że już trochę wypił z tej szklaneczki, a tam na pewno nie jest woda, więc...
Dobra.
No
Rozpoznanie.
Kasjusz!
też ostatnio byłeś na cage'u, to wiesz, co tu się pije, nie?
Kasjusz wie dobrze, co się pije.
No ja wiem.
<laughs>
Kasjusz dobrze wie, bo...
Dobra, pozdrawiam cały czat i pozdro, wbijajcie do mnie na live'a w Cage'u. Elo, do Kasjo Memeland, zapraszamy.
Cześć, mordeczko, trzymaj się, do zobaczenia, do
Siemano, byku.
Team Szewcu, pamiętajcie mordy.
miłego.
Piona.
Siemano.
Cześć. Jest pozytywna postać, co? Jeżeli chodzi o Kasjusza, powiem wam tak szczerze,
Wariat, no. Wariat, wariat.
Dobrze.
ja to mu kiedyś powiedziałem w twarz, ostatnio nawet na sesji, jak zobaczyłem pierwszy raz Kasjusza, mówię, no co za imbecyl, no co za down.
No ale się podmila. Ale o.
Nie obrażając oczywiście ludzi z tą chorobą, ale mówię, no to jeszcze do tego, wiesz, arogancki, chamski but.
Down. O.
Słuchajcie, obejrzałem 2-3 wywiady, poznałem, tak jak rozmawiamy i po prostu zorientowałem się, że jest tak fajnie autentyczny przy tym wszystkim.
Mhm.
On jest autentyczny, on jest prawdziwy, on do mnie przemawia. Jest wulgarny, ale to jest jego sposób bycia, dlatego ja go bardzo szanuję, jeżeli chodzi o sposób funkcjonowania w tym świecie. I są potrzebni tacy ludzie jak Kasjo, ponieważ, nie wiem, no ktoś to musi sprzedać. I Kasjo to sprzedaje. Wróćmy do waszej walki.
No Michał, masz plusa, zaplusowałeś. Dam ci szansę.
Powiedz,
Ale zimno tu trochę, co?
Kwiatek 199.
no to może zrobisz 10 pompek.
5 złotych.
Jeszcze, nie, jeszcze zaraz 40 tutaj łyknę
Siema Kasjo, pozdrawiam Turbo
Ty, chodź
i...
Przygłupów.
zrobimy 5 pompeczek.
No co ty?
Chodź, chodź, walniemy, bo mi też już się, tylko ja mam tyle tych rzeczy.
Kwiatek 199,
Chodź zrobimy 5 pompeczek.
Nie no.
pozdro.
No chodź, o co ty, kur...
A co ci tam podpowiadają? <laughs>
Co? Ci, nie, nikt mi nie mówi tego, co ty.
O stary.
Chodź, ale
Don Kasjo król.
Ale gdzie kamera nie łapie, facet?
zrobimy. Chodź, chodź, zrobimy.
Ale gdzieś kamera nie łapie.
Byku. 4 złote.
Dawaj tutaj, lecisz.
Bo to w internecie zaraz wiesz co
Najeb Tosta Najmana i pozdro z
Co będzie?
będzie? Jak robią pompki.
Bidula z Lubienia Don Kasjo Król.
A czemu? A co? Ale do klatka do ziemi, bo inaczej nie
A to łokcie...
Dymy, mówiłem, żeby dymy były i co?
będzie. Ale do końca masz prostować ręce, nie? Chyba.
No tak, wiadomo.
Wiadomo, no. Dobra. Jest
Już?
Byku,
cieplej.
Rozgrzany?
pozdro.
No, już cieplej. Nie no, ale to zrobiłeś więcej niż teraz będzie, że jestem słabszy, nie?
Pozdrawiam Lubień.
Wiadomo.
Już dymią, dobrze.
Nie no. Ja nie oceniam, wiesz. Ale jeszcze 40 się napiję.
Ja też nie, Tak. Wiesz co, tak sobie mówiliśmy o tym jeszcze, bo to jest ta bomba, Którą szykuję, nie to, że na koniec.
To jeszcze nie było tej bomby?
Znaczy wiesz, bo chodziło o to, że konfrontujesz się z doświadczonym zawodnikiem, a ja chciałem ci powiedzieć tak, jak wychodził Tańcula, to się bił z Alanem Kwiecińskim.